Można powiedzieć, że rozróżniamy trzy podstawowe zasady rowerów: trekkingowy, górski i crossowy.
Tak.
Pokażmy, czym one się różnią.
Rowery trekkingowe są przeznaczone do długich, podobnie zresztą jak rowery miejskie, o których wspominaliśmy wcześniej. Służą do długich wyjazdów, do lekkiej jazdy. Mają bagażniki, można te bagażniki obudować sakwami, także nie obciążamy jadącego w jakieś plecaki czy torby. Wszystko mamy w sakwach, a takie podstawowe różnice wyłapywalne, nie wdrażając się, nie wnikając w jakieś tam rozwiązania techniczne, tylko takie praktyczne rzeczy, które na co dzień wykorzystujemy, to poza tym bagażnikiem, który wspomniałem, bo to oczywiście do tego roweru też można zamontować, ale po pierwsze siedzimy wygodniej, siedzimy prosto, koła są duże, jeździmy szybciej. Albo jeździmy z podobną prędkością, ale mniej się męczymy w stosunku do tego roweru. Następnym rozwiązaniem, które ułatwia życie, zwłaszcza paniom, które jeżdżą często w szerokich spodniach, to jest pełna osłona łańcucha. W przypadku takiej osłony nigdy nie brudzimy sobie spodni. Natomiast w przypadku tego roweru, który ma sportowy mechanizm korbowy, który jest z założenia bez osłonki. I spodnie szersze się wkręcają, a przede wszystkim się brudzą. Następna rzecz to liczba przełożeń. Tutaj mamy tak zwane patelnie w żargonie rowerowym, czyli zębatki, które mają, duża zębatka ma 48 zębów. W połączeniu z malutką z tyłu, na przykład 11-zębową, mamy bardzo duże i szybkie przełożenie. Natomiast w tym rowerze mamy małą zębatkę, to jest najczęściej 42 zęby. Z tyłu też jest trochę większa, jest 13. Co też pozwala na szybką jazdę, ale w terenie. Ten rower nigdy nie będzie tak szybki jak rower na kołach 28-calowych z zupełnie innym napędem. No i taką ostatnim rozwiązaniem, które się pojawiło kilka lat temu, to jest przednia piasta z prądnicą. To jest wręcz rewelacyjne rozwiązanie, ponieważ przez lata byliśmy przyzwyczajeni do prądnic tych zewnętrznych, które były kapryśne. Jak był deszcz, to nie zawsze chodziła, jak piaskiem została oklejona, to przestawała pracować. Natomiast to rozwiązanie jest szczelnie zamknięte w piaście. Generuje około 3 watów mocy, także to oświetlenie też jest o wiele bardziej intensywniejsze, o wiele bardziej intensywne, ma jasną barwę, ale przede wszystkim Nie stwarza żadnych oporów, nie czujemy, nie odczuwamy zupełnie, czy jedziemy na światłach, czy jedziemy bez światła.
A jak wygląda sytuacja z rowerem crossowym?
Rower crossowy to jest taka troszeczkę kombinacja dwóch rowerów. Roweru trekkingowego, bo na bazie jego jest zbudowany, ale pewne elementy są przeniesione z roweru MTB. Z założenia jest to rower, który ma służyć do jazdy w trochę łatwiejszym terenie niż rower górski, a jednocześnie jeździ bardzo szybko po szosach. Stąd ma zawsze duże koła, ale cienkie opony, które pozwalają na szybką jazdę po drogach gładkich czy utwardzonych. Natomiast opony często są troszeczkę bieżnikowane, także sobie w piasku też dają radę. To jest taki rower bardziej uniwersalny. Rower, tak jak wcześniej wspominaliśmy, rower MTB jest rowerem takim specyficznym. Na asfalcie jeździ nim się stosunkowo ciężko, natomiast tym jeździ się szybko. Z kolei w piasku jeździ się rewelacyjnie, źle jeździ się w popiaskach rowerem trekkingowym. A ten łączy po prostu pewne elementy z jednego i z drugiego roweru, jest takim rowerem takim bardzo uniwersalnym. W rowerach górskich możemy wyodrębnić jeszcze taką specyficzną grupę pojazdów, tak zwane fulle, czyli rowery, które są, tak mówi się w żargonie rowerowym, rowery, które są podwójnie zawieszone, czyli mają i przedni, i tylni amortyzator. Przedni to jest standard w rowerze MTB, każdy praktycznie rower MTB ma lepszy bądź gorszy, ale ma amortyzator przedni. Natomiast w tych wersjach stosuje się jeszcze amortyzatory tylne. Pomagają one w jeździe w trudnym terenie, no ale jednocześnie też podbijają wagę roweru na niekorzyść, no bo zawsze ten rower z tymi rozwiązaniami będzie troszeczkę cięższy niż analogiczny model, który tego jest pozbawiony. Też zawsze w tego typu rowerach hamulce są hydrauliczne, tarczowe, które są bardzo skuteczne w każdych warunkach atmosferycznych, niezależnie od pogody, czy będzie to błoto, czy będzie to woda, czy będzie to piasek, czy będzie to słońce, to ten hamulec zawsze hamuje z jednakową intensywnością. No to jest taka grupa rowerów znana wszystkim na pewno, choćby z racji popularnego Tour de Pologne czy Tour de France, Giro d'Italia, takich wielkich wyścigów rowerowych. Są to rowery wyścigowe, szosowe, na których jeździ się bardzo szybko, ale niestety mało wygodnie. Służą głównie do uprawiania takiego czynnego, może nie zawodowego, ale bardzo czynnego sportu.
Ale muszą być chyba bardzo lekkie, jak widzieliśmy, prawda?
Są bardzo lekkie, ważą w najlepszych wersjach ważą około 6 kg, tak jak ten, można praktycznie go jedną ręką, nawet dwoma palcami podnieść i to nie stwarza żadnego problemu.
O czym należy szczególnie pamiętać podczas konserwacji, podczas dbania o rower?
Znaczy taka podstawowa zasada w ogóle, od której trzeba zacząć, to uważam, że rower przede wszystkim trzeba patrzeć na swoje bezpieczeństwo, czyli rower powinien zawsze być w pełni przygotowany do jazdy, czyli uzupełnione ciśnienie w kołach, wszystkie połączenia śrubowe podokręcane, przerzutki wyregulowane, hamulce przede wszystkim sprawne, bo różnie z tym bywa niestety. A co do takich zupełnie prostych czynności, to w zasadzie kiedy rower jest, kiedy jest te wszystkie kryteria, o których wspomniałem przed chwilą, są spełnione, to w zasadzie wystarczy od czasu do czasu przesmarować łańcuch. Zależnie od tego, z jaką intensywnością podróżujemy, w jakich warunkach, wystarczy w zasadzie przesmarować łańcuch, przesmarować linki przerzutek, linki hamulców, bo to zwiększa ich żywotność i powoduje troszeczkę lepszą ich funkcjonalność.
Na rynku pojawiają się różne rodzaje kasków, zresztą tak jak rowerów. I czy tutaj również należy się czymś specjalnym kierować przy kupnie takiego kasku?
No oczywiście kaski są wykonywane w różnych technologiach, różnie dopasowują się do naszych głów, no bo każdy jest troszeczkę inaczej skonstruowany. Jest taka prosta zasada, którą ja wyznaję. Nawet najgorszy kask jest lepszy niż brak kasku na głowie w czasie jazdy. Ale nie jest to... Jeżeli ktoś może sobie pozwolić na droższy kask, no to on będzie wygodniejszy, będzie lżejszy, będzie zrobiony w lepszej technologii, także będzie miał więcej otworów, bo to są ważne rzeczy, czyli głowa nam się w czasie długich wyjazdów nie poci. Często mają siatki na przykład ochronne na jakieś drobne insekty, które mogą wpadać przez te otwory.
Skupmy się jeszcze może chwileczkę na ubraniach, bo to jest również bardzo ważny element podczas jazdy na rowerze, zwłaszcza podczas długich tras, prawda?
Tak. No ubrania przede wszystkim pozwalają jeździć komfortowo na rowerze, bo są to zawsze tkaniny, które oddychają, czyli odprowadzają ciepło i pot z organizmu na zewnątrz, natomiast nie przepuszczają w drugą stronę wiatru, czyli jest nam nawet kiedy jesteśmy ubrani w cienkie te stroje, z założenia wydają się one cienkie, to jednocześnie bardzo dobrze chronią, a tym samym nie sprawiają problemów, nie blokują jakoś człowieka, który podróżuje na rowerze. Nie wkręcają się w nic, one zawsze są obcisłe, co często jest problemem, no bo nie wszyscy jesteśmy zbudowani jakoś tak, jak chcielibyśmy i no nie zawsze te stroje są odpowiednie. Niemniej jednak są bardzo wygodne, no i podróżuje się na nich komfortowo, bo o to chodzi.
Mają też, często są pytania, dlaczego te stroje są w takich kolorach, no w takich jakich są, czyli takich bardzo odblaskowych. To jest związane tylko i wyłącznie z bezpieczeństwem. Ma rowerzysta być widoczny, dlatego stosuje się takie, a nie inne kolory.